To gdyby miał Pan nam stworzyć zalecenia, które mogłyby prowadzić do tego, żebyśmy czuli się świetnie, byli zdrowi, byli szczęśliwi, gdyby miał Pan wypisać nam taką receptę psychiatryczną, nutripsychiatryczną, co by się znalazło na tej recepcie?
Produkty roślinne ze źródłem błonnika. Unikajmy produktów wysoko przetworzonych. Miejmy świadomość, czy mamy niedobory witamin, czy nie. Oczywiście to trudno jest to wiedzieć, ale nie, ale choćby zbadajmy sobie ten poziom witaminy D, bo wiele osób ma z nas niej pewnie niedobór i sobie warto to suplementować, jeżeli jest faktycznie niedobór. Trzeba oszczędnie z alkoholem, nie nadużywać tych właśnie substancji. Jakość tego jedzenia też niech będzie troszkę lepsza, jeżeli może. Szukajmy żywienia, jeżeli można, bardziej organicznego, bo jednak też te pestycydy, które są bombardowane, możemy sobie zjeść, nie wiem, garść pysznych jagódek, ale ilość pestycydów, którymi one są nasączone, może być wysoka, chociaż nie musi. Starać się być wśród ludzi, z którymi się dobrze czujemy, jeżeli się da i myślę, że to jest bardzo ważne. Starać się robić to, co lubimy, chociaż nie zawsze jest to takie łatwe. Mieć świadomość tego, że mimo tego, że coś lubimy, że czasami, że to wychodzenie poza tą strefę komfortu jest nieodzowną częścią jakiegoś rozwoju i progresu i pewna akceptacja, że jakaś tam trudność w danym momencie jest, myślę, wydaje, jest istotna. Skupianie się na oddechu, wydaje mi się, że to jest jedna z bardziej korzystnych rzeczy, którą możemy robić w ciągu dnia. To jest dobre, bo to pomaga nam to powracać tu i teraz. Skupianie się na oddechu jest dosyć proste i możemy sobie nawet to robić, jak sobie idziemy autem, siedzimy w korku czy cokolwiek.
Długa recepta, ale jeśli Pan pozwoli, dodam jeszcze jedną rzecz, bo wspomniał Pan o witaminie D i czytałam badania robione w Polsce i nie pamiętam dokładnie, ale to było pomiędzy 80 a 90% Polaków ma niedobór witaminy D.
Mhm.
A teraz zaczyna się wiosna, więc czy na Pana recepcie mogłaby się też znaleźć pozycja spacer po słonecznym parku albo słonecznym lesie na wiosnę, bez okularów przeciwsłonecznych?
Jak najbardziej. I tak jak najbardziej jest ta pozycja na tej liście. Ekspozycja na słonko, spacer, jak najbardziej jest to bardzo potrzebne w kontekście witaminy D i także innych zależności. No i też aktywność fizyczna, tak jak wspomnieliśmy, ona też ma pozytywny wpływ. Nie musi to być dużo, nie musi to być w nadmiarze, a raczej w umiarze, bo tak jak wspomnieliśmy, nadmiar tego wszystkiego może też działać w drugą stronę.